Kuba, jak się czujesz po drugiej stronie taśmy?
No, w sumie tak samo jak bym startował. No, jednak startują zawodnicy, a adrenalina jest taka sama. <laughs>
Stres związany z tym, że startują podopieczni, jest większy niż stres startowy dla ciebie?
Myślę, że tak. No, gdzieś też chciałbym, żeby realizowali się w tym, co robią, a nie ukrywam, że zależy mi na ich dobrych wynikach.
Tym bardziej, że trzeba pomnożyć to przez liczbę zawodników, więc to nie jest jeden start, tylko tych startów jest kilka czy kilkanaście?
Tak naprawdę w każdej kategorii, od tych najmłodszych gdzieś 7-8, aż do juniora, więc cały dzień w stresie. <laughs>
Nie masz ochoty, mimo wszystko, tak jak wielu trenerów tutaj w mastersach czy w amatorach, przypiąć numer do kierownicy?
A czekam na swoją kategorię, do Mastersa jeszcze trochę mi brakuje.
Czyli jeszcze zobaczymy cię na rowerze z numerem na kierownicy.
<laughs> Na pewno.
Marta, w ten sezon dla ciebie nowe buty. Trener juniorów młodszych i U14, U17.
U17. U17.
Jesteście po pierwszym zgrupowaniu chyba w Jeleniej Górze. Jakie są twoje pierwsze przemyślenia po zgrupowaniu? Jakie są twoje pierwsze myśli na temat zawodników, z którymi pracujesz?
Przede wszystkim jest to dla mnie zaszczyt, oczywiście, że objęłam takie stanowisko i tak naprawdę olbrzymia odpowiedzialność. Młodzież jest naprawdę świetna, warto z nimi współpracować, naprawdę się starają, mają olbrzymią wiedzę i tak naprawdę najfajniejsze jest to, że mają wyobrażenie, jaki mają sprzęt, co się dzieje z nimi, mają po prostu taki fajny, fajny pogląd na to wszystko, warto z nimi pracować. No dzisiaj mamy wyścig kwalifikacyjny do Igrzysk Młodzieżowych, do Mistrzostw Europy. Oglądam, w międzyczasie się rozgrzewam, także no chciałabym połączyć te dwie rzeczy, jeszcze troszkę tą zawodniczkę i tą funkcję trenera, no ale wiadomo, że no, funkcja trenera jest pierwszorzędna, a bycie zawodniczką już gdzieś tam delikatnie schodzi na ten drugi plan.
Tak jak wspomniałaś, zawodnicy mają pełną świadomość, dużą wiedzę odnośnie tego, gdzie są, jakby co robią, mają opiekę trenerską.
Tak. Tak.
Jak się odnajdujesz w tej sytuacji, jako kto się odnajdujesz w sytuacji bycia trenerem kadry narodowej?
No generalnie trenerem to jest chyba za duże słowo, bo generalnie to jest raczej selekcjoner, tym bardziej, że ja z zawodnikami nie pracuję na co dzień. Jedynie gdzieś tam ich doglądam, próbuję ich wspierać, ale mają swoich trenerów klubowych, mają swoje kluby. No i tak naprawdę ja muszę współpracować z trenerami, tak naprawdę jeszcze to są zawodnicy niepełnoletni, więc z rodzicami, no bo wiadomo, że gdzieś tam zgoda rodziców też na to wszystko musi być, więc no otoczka wokół tych zawodników jest naprawdę, naprawdę spora i mówię, jest to olbrzymia, olbrzymia, olbrzymia po prostu odpowiedzialność. <laughs>
Powiedz w takim razie o imprezach docelowych.
Tak, imprezami docelowymi są EYOF-y, czyli Młodzieżowe Igrzyska Europejskie, które w tym roku są w Mariborze na Słowenii. Liczą się trzy wyścigi kwalifikacyjne, była to Jelenia Góra, teraz jest Wałbrzych i jeszcze będzie to Puchar Prezesa PZKOL w Białce Tatrzańskiej. No i po tych trzech wyścigach tak naprawdę wyselekcjonuję jednego zawodniczkę i jednego zawodnika. No niestety tak mamy odgórnie przez Polski Komitet Olimpijski. Nie da się tego zmienić, bo MTB jest pierwszy raz, więc no troszkę ubolewam, że to jest tylko jeden zawodnik, jedna zawodniczka, no ale nic niestety na to nie poradzimy. I później mamy Mistrzostwa Europy, które są we Włoszech, w miejscowości Il Ciocco i tam już zabieram dwie dziewczyny, czterech chłopaków i dodatkowym jeszcze takim wyścigiem kwalifikacyjnym będą Mistrzostwa Polski Juniorów Młodszych, czyli Olimpiada Młodzieży.
Piotrek, popraw mnie, ale wydaje mi się, że prowadziłeś w wyścigu od startu do mety.
No, muszę pana poprawić, bo na starcie pierwszy zjazd po Rock Gardenie jest pierwszy zjazd. No i zaliczyłem glebę, wyprzedziło mnie z 4 osoby. No i pod sam podjazd musiałem ciągle nadganiać. No po podjeździe już byłem pierwszy, no i od tamtego momentu utrzymałem to miejsce aż do mety.
No, utrzymałeś to miejsce, ale też zrobiłeś potężną przewagę nad kolegami i z podium, i nad całą resztą stawki.
No tak, przewaga była dobra. Myślę, że gdyby nie ta gleba, to mogło być dużo lepiej, bo trzeba było od początku złapać rytm.
A ta gleba na Rock Gardenie? Błąd, zawahanie? Ciasno było?
Trochę po Rock Gardenie było drzewo z piankami obitymi. No i wjechałem idealnie w drzewo. Nie zdążyłem wyrobić, za szybko wjechałem na zjazd po prostu.
Czy jakikolwiek element na trasie był dla Ciebie wyzwaniem?
W sumie wszystko zjeżdżałem, więc raczej nie.
A co jest najtrudniejsze w tej trasie?
Mi się wydaje, że to harcówka jest jednak, bo długi zjazd po korzeniach, śliski, jak popadać może. No i chyba jednak harcówka.
Czujesz się pewny przed Mistrzostwami Polski za tydzień?
Myślę, że tak. Jak dalej tak pójdzie, to raczej pewny.
Czyli Mistrzostwa Polski trochę z marszu jakby.
Trochę tak.
Dawaj, Maksiu, dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj, Maksiu!
Max, czego dzisiaj zabrakło, żeby jednak dogonić Piotrka i być pierwszym?
No jednak no myślę, że tej mocy troszeczkę zabrakło. Choć jechało mi się naprawdę dobrze. Miałem moc, ale może jeszcze nie taką, jaką miał Piotrek.
Jesteś z Małopolski, podjazdy są u ciebie, <laughs> wiesz, pod domem, więc masz gdzie trenować.
Mam gdzie trenować, mam fajne górki. No idealne miejsce.
Małopolska to też jest gospodarz Mistrzostw Polski, które za tydzień. Dla was to oczywiście jest wyścig o Puchar Prezesa, ale myślę, że tą imprezę też traktujesz dość poważnie.
Dość poważnie, bo to są też eliminacje na Mistrzostwa Europy, o ile się nie mylę, i na tą moją ogólnopolską olimpiadę w Wiśle.
A także na Igrzyska Europejskie też, które też są dla juniora w tym, młodszego w tym roku.
Też. No to trzeba się dobrze przygotować. Jeszcze został tydzień, to tak podszlifować trochę i będzie dobrze.
Co można poprawić przez tydzień do startu docelowego?
No tak trochę podszlifować tą formę. No i będzie dobrze.
Dobrze się wyspać. Regeneracja chyba też jest istotna.
Regeneracja no bardzo ważna, tak no też bardzo ważna.
Michał, chyba dzisiaj zaskoczyłeś rywali swoją dyspozycją. Zawsze jeździłeś wysoko, ale dzisiaj podium, wywalczone dosłownie.
No pewnie.
Jak się jechało, jak do tego doszło, że ograłeś rywali?
Bardzo dobrze, już po pierwszym kółku był podział. Piotrek i Max odjechali, a my z Alkiem i
Z Krzyśkiem Gdulą chyba.
Krzyśkiem jechaliśmy we trójkę. Na początku Alek trochę został, myśleliśmy, że dojedzie, nie dojechał, to odjechaliśmy. No i później na drugim kółku w połowie przed bufetem Krzyśkowi się trochę uślizgnęło koło, więc próbowałem coś tam zaatakować, ale widziałem, że się trzyma, no to trochę odpuściłem, poczekaliśmy i znowu prawie, że w tym samym miejscu, bo na podjeździe pod górę widokową Krzyśkowi się zaczęło wślizgiwać koło, to zobaczyłem, że to ten moment i trzeba po prostu zaatakować. No i tak już dojechałem sam do mety.
Jeśli chodzi o tą bezpośrednią rywalizację z Krzyśkiem, były sytuacje, kiedy jechałeś tuż za Krzyśkiem, były sytuacje, kiedy jechałeś tuż przed Krzyśkiem. W jakiej formie lepiej się czujesz?
Tak.
Uciekającego czy goniącego?
Goniącego zdecydowanie. No jest według mnie taka trochę przewaga psychiczna, że jednak widzi się ten trochę zapas tętna, że można wyprzedzić. No i ja właśnie to bardzo lubię. No jak widzę, niektórzy wolą jak Alek no pierwszy jechać, żeby pierwszemu zjechać i czuć się bezpiecznie, a ja wolę na przykład na kolej innego uczestnika.
To już ostatnie okrążenie było już na prowadzeniu byłeś, czy to na ostatnim kółku się rozegrało?
Nie, dopiero po bufecie. No na ostatnich dwóch podjazdach się to rozegrało, więc no sam się nie spodziewałem.
Ogromne szczęście, tym bardziej, że za chwilę, okej, Mistrzostwa Polski to jest Puchar Prezesa, więc to nie jest dla was impreza docelowa, no ale nadal jakby w lipcu chyba macie w Wiśle.
No tak, dokładnie. W sierpniu chyba, czy w lipcu? Pod koniec, a tak, na trasie od BG2. Więc też będzie ciężko.
Chyba dodatkowy strzał motywacyjny dla ciebie.
No pewnie.
I obyło się bez defektów tym razem.
Tym razem tak. I mam nadzieję, że już wykorzystałem limit pecha i że będzie coraz lepiej po prostu.
Jak ci się dzisiaj jechało w Wałbrzychu?
Fajnie, jedna z moich ulubionych tras. Dzisiaj mocno. Z samej jazdy myślę, że mogę być zadowolony. Trochę lekko zacząłem, za lekko. Może dlatego, że rok temu się tutaj dosyć mocno spaliłem na przedostatniej rundzie. Stąd też taka nauczka. Ale generalnie było ok, wynik mógł być trochę lepszy. Zawsze jest co poprawiać. No i co? Mam nadzieję, że z następnymi startami będzie tylko lepiej.
Impreza docelowa dla Ciebie to dopiero jest chyba połowa lipca, chyba jeszcze finał Olimpiady Młodzieży.
Tak. Zgadza się.
Byłeś na tej trasie już na Wiśle, jeździłeś, znasz tą trasę?
Jeszcze nie. Tereny może trochę znajome, miałem tam okazję raz, może dwa razy być. Wiem, czego się spodziewać. Myślę, że na trasie znajdę długie maratonowe podjazdy. Mniej technicznych zjazdów na pewno już tutaj w Wałbrzychu, ale myślę, że nudy nie będzie.